Do niewyobrażalnej zbrodni.
Jeszcze raz.
Idziemy w prawo. Idziemy po prostu do schodów. Chyba wiecie, gdzie jest łazienka jeczącej Marty?
Gdzie teraz? Do góry są?
I tak coś nas po drodze zatrzyma, o to się nie martwcie. <gasps> Co się stało?
Nie, kurwa.
O nie, kolejny atak.
Skąd wiesz, może on śpi?
Panie Potter, co tu się stało?
Jakie podobieństwo, jakie podobieństwo! Pani McGonagall jest bardzo podobna do swojej, wiecie, pierwowzoru z filmu.
Nie wiem, tak go znalazłem.
Proszę za mną, Potter.
Jaki głos!
Nie podpisałem umowy. Nie podpisałem.
Pani profesor, przysięgam, że ja nie...
To sprawa nie dla mnie, Potter.
Nie dla mnie.
O, to będzie dobre.
No.
<laughs> Cytrynowy sorbet zapomniała powiedzieć. Jej to wystarczy, jak się pochyli głowę, no to się otworzy już.
Przez te drzwi, proszę, panie Potter.
Tutaj ze dwie albo trzy karty są. Okradniemy pana dyrektora z tego. Z jego kolekcji.
Gdzie się?
Nie. To jeszcze nie jesteśmy w środku. Chyba. Bo to dziwne, żeby aż 10 sekretów było tutaj.
Alohomora.
Wydaje mi się, że to chyba 10 sekretów w Hogwarcie jest całym.
Nie, 12 jest super.
Aha. Pokaż teraz, wciśnij.
To musi być gabinet profesora Dumbledora.
10. Nie idź do ptaka, bo do ptaka jak pójdziesz, to się skończy. <laughs> Właśnie dlatego tam nie idź. Idziemy znaleźć, bo rzekomo tu jest 10 sekretów.
Flipendo.
Chociaż nie wiem, jak w takiej małej klasie może być 10 sekretów. Możecie jeszcze odwiedzić czapkę. Faktycznie 10 tu jest. Chyba. Chyba że to się wlicza po prostu do tych sekretów, które są ogólnie. Nie wiem. Poceluj w te łby na górze. Ale chyba żaden nie działa. Jeszcze pamiętam, że jedna albo dwie karty były w tym miejscu. Czemu się kręcisz w kółko?
Gdzie?
Idź do windy. No i skacz. Nie bój się. Nie, my chcemy stąd wyjść. Dobra, skacz prosto na główkę, na gabinet. Skacz przez tą barierkę. Harry się nie boi. A nie ma tu jakiegoś kufra albo czegoś?
Pogadaj z głową. Więc jak pogadacie z tiarą, możecie iść do ptaszka. Tu jest napisane hokus pokus czary mary smenty rymenty. Dość już.
Musiałem iść na drabinę.
Ten ptak chyba jest chory.
<clears throat> Bardzo chory.
Zapalił się.
Nie zapalił, tylko spalił.
Cicho, Julka.
Dobry wieczór, Harry.
Pobiegnij na niego, szybko.
Panie profesorze, pański ptak.
Ach, zmarnowałeś szansę.
Nie mogłem nic zrobić, po prostu się spalił.
Harry, Fawkes jest Feniksem. Feniksy spalają się, kiedy nadchodzi czas ich śmierci i odradzają się z popiołów. Feniksy to fascynujące stworzenia.
Co on ma za buty?
Mogą unieść wielkie ciężary.
W porządku.
Ich łzy mają uzdrawiającą moc. Poza tym są bardzo wierne.
Panie profesorze, chciałem tylko powiedzieć, że to nie ja.
Wiem o tym, ale i tak chcę z tobą porozmawiać. Harry, muszę spytać, czy chciałbyś mi coś powiedzieć?
Salazar Slytherin słynął z tego, że rozmawiał z wężami.
Cokolwiek?
Nie, nie ma nic takiego, panie profesorze.
Dobrze, skoro jesteś pewien. Dobranoc, Harry.
Dobranoc, panie profesorze.
Jesteś! Musisz iść do łazienki jęczącej Marty. Hermiona na ciebie czeka.
Opowiedz mu o Niku. Nick. Umarł niestety.
Chodź za mną, Harry.
Dobre, dobre! Uuu. Trzeba wypić chyba całą dawkę normalnie, ze 3 dawki eliksiru. Pij dalej, nie wahaj się. Ron to jakiś kamikadze, który nas do tego prawie uśmiercił. Nie lubię takich szachrajstw, wiecie? Schody są po to, żeby po nich wchodzić, a nie po to, żeby skakać przez poręcz czy przez coś. Po prostu ta gra jest czasami niezła.
On jak
<laughs> On się z ciebie śmieje, nie umiał zeskoczyć z góry. Musiał wchodzić po schodach. On się z nas wszystkich śmieje. Chociaż raz się czuje lepszy od nas.
Alohomora. Alohomora.
Będziemy musieli zdobyć włos grubasa.
3, 4, 2, 1.
Bez sensu tak skakać.
Marto, Martusiu.
Głupio się czuję w łazience dla dziewczyn. Może by wszyscy przestali mi tu przeszkadzać. Ja też mam uczucia, nawet jeśli nie żyję. Drażliwa jest, nie?
Hermiono, co to za smród?
To będzie eliksir wielosokowy. Teraz trzeba jeszcze jednego składnika, żeby eliksir zadziałał.
Eliskir.
Do ukończenia eliksiru potrzebujemy kawałka Goyla.
Jakiego kawałka?
To obrzydliwe.
Włos wystarczy. <laughs> Jakie brutalne.
Ale jak mam znaleźć Goyla?
O tej porze zazwyczaj obżera się w lochach.
Kawałek to
W grze tylko jedna osoba wchodzi do tych komnat.
Wystarczy, że pójdziesz po śladach jedzenia, zdobędziesz kawałek Goyla i przyniesiesz mi.
Jaki kawałek? Co to jest?
Ech, dzięki, Ron.
<laughs>
Co dzięki Ron?
Nie wiem, to bez sensu było.
Chyba, żebym powiedziała tym. Wiesz.
O, łatwo dowiedzieć się, gdzie jest Goyle.
<laughs> Nie widać.
<laughs> Nie, zupełnie.
Jest Goyle. Lepiej pójdę za nim.
Zdobądź jego kawałek. Przed nami podróż po ogrodach. To jest mój najmniej lubiany kawałek tej gry.
Zaraz będziesz miał kawałek, ale Goyla.
Ciekawe, jak on zdobędzie kawałek Goyla w ogóle.
Pewnie ma nóż, scyzoryk na górze. <laughs>
Brutalne to jest. Sekretów mamy 8. Czyli czeka nas przeprawa, no...
O Boże, fuj. Są te świńskie zaś, mordy.
Walcz z nami.
A.
Zbieraj wigiełki. Pokonaj horklumpy.
Madonna będzie miała ich jeszcze więcej.
Horklumpem w horklumpa. <laughs> Nie wiem, czemu to robisz w ogóle, ale... Wow. To nie sekret. O, to dziecko było też w pierwszej klasie. Tak wchodzicie w folię magii.
Będę
Na co czekasz? I wchodzicie tak, nie da się po schodach wejść znowu. Nie w tej grze.
Trzeba tu wejść, żeby wejść.
Po ogromną ilość fasolek. I później idziecie po schodach już chyba.
To jest beznadziejne.
Teraz znowu wejdźcie po półeczkach. Bo jednak wiecie, fasola to fasola. To nie jest bagatelna sprawa żadna.
Co? Nie, na szczęście się Żeby się tu czasem udało osób. Co?
<laughs> Gdzie ty idziesz?
Narzędzie znaleźć.
Po prostu wejść po schodach. <laughs> Teraz wystarczy, jak wejdziecie po schodach. Jeśli zebraliście fasolę. To jest takie bardziej miejsce do odpoczynku. Może to jest pokój nauczycielski? Sam nie wiem. Jak tak, to jak nauczyciele się tu dostają.
No nie wiem, co trzeba być. Przede wszystkim nie mogę się tu dostać.
A może to jest taka komnata, gdzie wszyscy mogą być?
Alohomora.
Dlatego, że tyle osób tu chodzi, to jest tu tyle pajęczyn. A może to jest po prostu taka, wiecie, komnata, gdzie nikt nie chodzi, bo jest tyle pajęczyn, no ludzie. No myślcie logicznie. Skąd te pajęczyny? Nikt tu od dawna nie sprząta. Skacz na ślepo. <gasps> Zobacz. Widzisz? Pudło, pudło.
Nie tam.
<laughs> Na pewno ktoś ci to narysował, żeby cię zmylić.
<laughs> Nie, to jest trudne. Wow, myślałem, że zginę.
Może się przyda jeszcze później, zobaczymy. Uff, dobrze, że kominek nie płonie.
By było.
Widzę to. Trzeba zapewne wejść po schodach lub skoczyć, ale wątpię, żeby się dało wskoczyć. Zaryzykujmy wejście po schodach.
No, takie idiotyczne. Nie może wejść na kanapę. Może...
Nie ma czasu na odpoczynek, moje dziecko.
<laughs> Ty możesz przejść przez tą kanapę. Tu na nią położyć nogę i co teraz?
Zaraz się skończy Lumos.
Szybciej. O!
Obawiam się, że w ogóle coś innego trzeba było tam zrobić. Drzwi są jeszcze otwarte chociaż? <laughs> Fajny poradnik. W tamtym pokoju to wy sobie coś poróbcie, bo my już z niego wyszliśmy. <laughs> Tak się obawiam, że my już tam nie wejdziemy.
Nie wiem, żeby się obawiać.
Nie.
Jak tu zaskoczyć?
Nie idź tu, proszę.
Czemu?
Nie wiem. Tu nic nie ma. Bida z nędzą. Chyba, że do góry coś trzeba spojrzeć, ale wątpię.
Wyjdź, Marta.
To my. Wybaczcie nam, że tamten pokój zostawiliśmy, ale po prostu był dla nas za trudny. Mam nadzieję, że wy będziecie lepsi.
Alohomora.
Cudownie.
Obawiam się, że z tego poziomu niezbyt wiele uda nam się wyciągnąć sekretów. Tam widzę pajęczynę.
Też to być pojęcie.
Diffindo.
Ładujcie.
Horcrux. A jakbyś tak zeszła na dół i na tę pajęczynę rzuciła czar?
Czekaj.
Może nie zabijaj wszystkich horklumpów, bo nigdy nie skończymy tego poradnika.
Dobra, jak cię to przeszkadza. O, coś tam jest.
Nie mów, że znowu tu jesteśmy. Nie, <laughs> szkoda. Mówię wam, to jest pokój nauczycielski.
No.
No.
Myślę, że to mam dużo ilości kiedyś dyrektorem wcześniej. Żeby nie było to pokój nauczycielski.
Pokój nauczycielski powinien być ładny, a nie żałosny.
No to jest właśnie...
Żałosny, bo to są ślimaki. Kto je hoduje niby?
<laughs> Nie, profesor...
Hagrid pewnie.
Spraw.
Wcale nie, bo to Hagrid jest tym. On się zajmuje takimi sprawami. Ile mamy sekretów? <laughs> Jeden. A już prawie koniec chyba. Robimy co możemy, ale ta gra jest naprawdę taka, że te sekrety to serio są sekretne. No ja ich nie umiem na przykład wszystkich znaleźć. Dobra, wejdź już przez te drzwi. Bo czasami moja siostra, która tutaj gra, to narzeka, że na przykład powinniśmy nie oglądać filmów albo takie rzeczy, bo za mało czasu jest. A to ona marnuje czas najczęściej. Jak widzicie, tu jest taka jakby pułapka, można powiedzieć. Wjeżdżamy na wieżę. Niespodziewajka. Nie spodziewaliśmy się tego. Nie no, to, że tą wieżę tak wymyślili, to jest dla nich szacun dla twórców tej gry. W ogóle szacun dla twórców tej gry.
Alohomora.
Szacun, że wymyślili taki poziom jak ten, którego nie umiemy przejść. A ja może jednak my się jeszcze wrócimy do tego pokoju, co na początku. Jakiś taki zrobimy obrót i trach i będziemy w tym.
<laughs> Żaba głupia.
Wrócimy do tego pierwszego pokoju i będziemy mieli 8 sekretów.
Spadła, jak ona to robi, ja nie wiem.
No, boisz się to. <laughs> Dobra!
No, to co mówię, że to żaba głupia.
Spróbuj rzucić czar na to.
Boże.
Nie działa. Przykro nam, ale to nas przerasta.
Złamane.
Trafiłem.
I co, może nas nie przerasta?
Nie.
O, to musi być sekret.
Rictusempra.
Nie? Jakie perfidne.
Alohomora.
To musi być sekret. Sekret! Jak jest sekretna muzyczka, czyli takie tu. Nie umiem tego zaśpiewać, ale jak jest taka muzyczka sekretna, to znaczy, że macie sekret. Pewnie już się zorientowaliście. <laughs> Mocna ta pajęczyna, że blokowała to. To ja. <gasps> Ojciec! Nie, to jest ojciec. Ognisty ojciec, bo matka ognista już była. <laughs> Agresywny bardziej niż dzieci.
Wystarczy. Pół godziny strzała.
To jest dopiero pokój nauczycielski. Ciekawe, co by zrobił taki Lockhart, jakby on dostał takiego fanta ognistego.
No.
O co tu chodzi? Ktoś to rozumie? <laughs> Dobra, oszczędźmy to sobie, rzućmy czar na to. <laughs> Mówię wam, ten poziom to wymyślał jakiś szaleniec. To nas przerasta po prostu. A, o to chodzi. Musisz ułożyć takie, wiesz... Albo całe czerwone, jeśli chcesz iść w lewo, albo całe niebieskie, jeśli chcesz iść w prawo.
Idziemy w lewo.
Tak. Musicie ułożyć cały rządek czerwonych. Wówczas pójdziecie w lewo. Bez sensu, bo i tak zostało już otwarte. Teraz ułoż cały rządek niebieski. Już. Już. Każda z tych belek inny dźwięk wydaje. Mogłyby zespół założyć. Bo każda seria ma taki